Moi drodzy, z tej strony też. Dzisiaj gramy w Toca Boca. O, już jestem w domku. Idę sobie usiąść na kanapie. O, kto tu dzwoni? Halo? Siemano. No co tam? Przychodzisz do mnie dzisiaj? Okej. No to narka. Nara. No to idę dzisiaj do znajomego. O, siemano. Siema. Co tam porabiasz? E, nic. Gr- gramy? Okej. Odło- odłożę tylko kartę. Dobra. Gramy w tą. Ja biorę tego. A ja tego. Ale fajna gierka. Ja. O, już jest noc. Ej, to naprawdę. No, no to odkładamy pady i idziemy spać. Ok. A ja się zmieszczę? Ciekawe. O, zmieścił. O, zmieścił się. Niam, niam, niam. O, leżał pomidor. Niam, niam, niam. O, siemano, siema. Robisz coś do jedzenia? Tak. No to idę.
Co ja mogę mu to zrobić? Co ja tu mogę zrobić? Zamknę to. I coś tak na szybko. O, kurczaka. No wezmę kurczaka. Raczej sobie wezmę kurczaka. Mu spaghetti. Idę mu dać spaghetti. O, siemano, masz spaghetti. Niam, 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 dzięks. O, mój kurczak. Niam, niam, niam. Zamykam lodówkę. Dawaj, gramy? Ym, tak. Wezmę sobie pomidora. Okej. Raczej zjadłem trzy. Byłem głodny. Okej. Okay. Czemu się włączył aparat? Czekaj, odkładam pada. Czemu ten aparat działa? Ej! Słońce by drukowało. Co to? Co się stało z tym? Nie wiem, czasami tak jest. Aha. Chyba, chyba go wyrzucamy. Tak. A przez balkon? Tak. Bie- biorę go i nara. Upsi, strąciłem kota, ale nieważne. Idziemy grać. Odkładam tego pada i sobie zjem ciasto. Ale pyszne. Niam, niam, niam. Niam, niam. O, zjadłem za dużo. Ale nieważne. Nadam, nadam jeszcze soku i wypiję. Idę grać. Zostawiam ten pedał. No i co? Nara. Okej, nara. Nara.
Niam, niam, niam. Dzień dobry. Dzień dobry. O jacie, zapomniałam karty. Ja co tu to leży? Co? Dolary. Biorę. Nikt się nie skuma. Tutaj na pewno nie było forsy. Hmm. To ja wejdę. Ale jajco. Nie mogę wyjść z kasą. Hop. Mhm. Łe, siema. No siema. Czemu przyszłaś? Zapomniałam karty. Aha. A czemu ten głupi aparat tutaj wciąż jest? Wyrzucamy go. Nara. Nara. O, przyszłem już. Dzień, dzień dobry. Dzień dobry. Kibel. Pomidor. O co? <clears throat> Poproszę rybę. Robi się. Idę sobie gdzieś siąść. Ja tutaj zajęte. No to tutaj idę.
Okej, pokrojone. Teraz. Na talerz. Nie, w sumie nie. Czemu mi nie działa? O tutaj. Okej, podpieczemy. Zmieniam muzykę. Tutaj. Na talerzyk. W sumie nie na talerz. Jeszcze sosu. Jeszcze pikantnego. Nie, nie będzie się spodziewał, nieważne. Um. I jeszcze coś. Oto. No to moja czapka. <laughs> Żartuję. Idę z rybą. Już. Dziękuję. Proszę. Wiem tą rybę. Okej, do widzenia. Można kartą? Tak. Pip, pip. Do widzenia. Do widzenia. Idę już. I to na tyle, widzowie. Pa, pa!